I co, tak żeśmy na kawę zaprosił, że każesz mi teraz iść dalej.
Tak, pójdziemy. Chodź, idziemy.
Ale gdzie idziemy?
Po papierosy.
Kawa miała... A ja nie palę?
No to zostań, pij kawę, ja idę po papierosy.
Nie no, przejdę się z tobą, żartuję.
Tak.
O, zobacz.
Chodź, przejdziemy się. Kawa poczeka.
Jakiś stragan owocowy.
Kawę wypijemy w studiu. W moim studio.
No, czyli w Tobenie.
Tak.
Napisałeś mi SMS-a, spotkamy się w studiu nagraniowym. Czyli w Tobenie.
No tak, widzowie, jak też teraz do mnie przyjeżdżają, to też tam, gdzie siedzę pod hitem, przychodzą i mówię, zapraszam do studia na kawę. <laughs> No tak.
A tam żeśmy trochę tych materiałów nagrali przez ten czas, nie?
No. Ale widzisz, jedyne studio mamy, nie? W Berlinie.
No. Wiesz, dla nas studio to jest ulica też.
Dokładnie. <clears throat> Można?
Pamiętaj.
Można.
Przejścia podziemne, stacje metra, wagoniki metra. Wszędzie żeśmy nagrywali.
Powiem ci, Jacku, trochę się cieszę, trochę załamany jestem, bo nie wiem, jak to będzie bez tego, nie?
Tego, tego. Co to jest tego, tego?
Czy ja będę chodził?
Co to jest tego, tego? Bez tego, tego. Co ja...
Bez tego białego.
A, rozumiem. Jak ja mogę zrozumieć bez tego, tego?
No.
Będzie dobrze, no wiesz, skoro... Czy ta lekarka postawiła ci ultimatum?
Tak. No dała mi do zrozumienia, nie?
Rozumiem.
Po prostu tak gadała mi, że po prostu no dała do zrozumienia, o tak ci powiem.
No to nie za bardzo masz wyjście teraz.
Chodź do hita. A nie, tam. Tam kupimy. No i właśnie nie wiem.
To nie masz wyjścia, jesteś na musiku w tej chwili.
No dokładnie i teraz dzisiaj to jest ostatni dzień, który się postanowiłem, nie? Że jest brane i od jutra, od rana jest zero, całkowite. Dlatego, że jak jutro przestanę, to jak mi będzie robić teraz testy, to już nie będzie wykryte, nie?
A mi się wydaje, że możesz się spodziewać testu w poniedziałek.
Nie.
Nie?
A zresztą, kiedy bym się nie spodziewał? To mi to nie szkodzi, dlatego że jak wykryje białe, to i tak nic nie zrobi, dlatego że jeszcze nie zdąży zejść.
A tobie nie robiono testu tylko na jedno wcześniej?
Oni robią testy na wszystko. Mają 6 tych podziałów.
Ale to ci w takim razie wcześniej też to wychodziło.
No też wychodziło, ale nic nikt nie mówił.
A rozumiem.
A nagle mi powiedzieli, nie?
No wiesz, skoro płacą 4000 euro, to mają wymagania, no chcieliby, żebyś...
No dobrze, ale wcześniej robili mi testy i nic nie, i też musiało wykazywać, nie?
O! Siadaj. Siadaj.
I też musiało wykazywać. Daj 2 złote.
2 złote, chyba 2 euro chciałeś powiedzieć.
Ja tu nie wejdę.
Tylko musisz teraz i tak robić, wiesz.
<laughs> Ty, ale mam brykę, nie?
Tomek ulicy. No.
Ijo, ijo, papa!
Albo tutaj zobacz, na pilota możesz, wiesz.
Idziemy, nie.
I to na P, i to na P. Policja albo pilot.
Jak mieszkałem nad morzem, Jacku, to ten, pilnowałem takich tych.
A tutaj masz wodolot, zobacz.
No. To ty siadaj w wodolot, ja w helikopter.
Ale jak byłeś mały, to chyba takich nie było rzeczy. Czy były już? Były już.
Nie wiem.
Były już.
Wiesz, że nie wiem?
Były już, Tomek.
Ale ja nie wiem.
Ty jesteś 8,5.
8-4.
8,4.
Jacek, ja jako dzieciak, chodząc do szkoły, do 18 lat nie widziałem takiego czegoś.
To były już. Tak, 8,4. Bo mieszkałeś w małej wiosce, wiesz?
No możliwe, nie?
Ale w miastach były.
Ale nie wiem. Bardzo dużo rzeczy nie wiedziałem, tak ci powiem. I nie widziałem, nie?
No. Tomku,
Widzę bon.
czy ty żeś nie za dużo rzeczy wziął?
20.
Papierosy i energol to rozumiem.
Cicho, 20.
Ale ta mała buteleczka co robi?
21, 24. Co mówisz?
Nie za dużo rzeczy żeś tam wziął?
Poczekaj, bo ona mnie chyba oszukała, a ty mi gadasz o rzeczach.
Na pewno nie.
Czemu za dużo? Czemu za dużo?
No bo papierosy rozumiem, energol rozumiem, a ta mała flaszeczka?
To już mi nic się nie należy?
Rozumiem, że to będziesz smarował klatkę piersiową.
Nie, jajka. <laughs> Idę dzisiaj.
Tomek.
<laughs> Żeby dłużej było. <laughs>
Był taki, któremu odpadły.
Tu idę wtedy.
Słyszałeś czy nie?
Nie, nie słyszałem.
No, nasz król spod Wiednia.
<laughs> A powiem ci, Jacku, że ten... Jedną wypiję sobie od czasu do czasu, bo dwie jak wypiję, to bardzo źle się rano czuję.
Tomek, myśmy na kawę mieli iść, a ty mnie prowadzisz gdzieś na jakąś drugą ulicę.
Idziemy na S-Bahn i wracamy do domu. Mówiłem ci, że w studiu kawę wypijemy. Nie może być?
To tak, dobrze, no może być, no dobra, okej, w porządku. Takie wielkie paczki są teraz? Ile to jest sztuk?
No ile? 55 sztuk.
O rany, ale to...
Ale opłaca się, zobacz, bo 20 sztuk kosztuje 8 euro, nie?
Taki będziesz miał język, widzisz? Taki będziesz miał język. Czy tam nie wiem co. A może to, <laughs> to co odpadło królowi tam takie jest, co?
Dobrze. Oj, Boże kochany. A od tego jaki będę miał?
Od tego zależy, co będziesz z tym robił.
No, ale to ma 37%.
No to dużo. 37%? Uważaj, żeby ci od tego...
Powiem ci, od czasu do czasu sobie jedno pozwolę, ale piję te małe Gorbaczowa, a nie było. Wypiję sobie od czasu do czasu jedną setkę. A wiesz czemu piję?
No.
Jak mnie zaczyna ciągnąć,
Tak?
to walę setkę, nie? To mam tak raz na 3 dni, tak, zaczyna, dopiero wchodzi.
A pomógł ci ten metadon dzisiaj, bo mówiłeś, że... Tak?
Zaczyna pomału wchodzić, no.
Aha.
I się czujesz już lepiej teraz?
Tak, już zaczyna się czuć lepiej. Bo zaczęło mnie brać na żyganie, tak, no takie objawy się zaczynały, wiesz, o co chodzi?
Rozumiem.
Delikatne. I się wystraszyłem.
Ale to musisz, Tomek, wytrwać, naprawdę, weź to, skoro lekarka ci każe odstawić, zobacz. Nie uwierzę. Nie uwierzę, Tomek. Bawimy się w śnieżki? Zobacz.
Jacek, ty mówisz, zobacz.
Proszę.
Jeszcze Jacek, jeszcze z 5 godzin temu to ulice całe były takie.
Tak?
No jeszcze z 5 godzin temu. Pod Bogiem ci mówię.
Ja byłem w Monachium. W Monachium jest jednak cieplej. Znacznie cieplej. Jak ja wyszedłem dzisiaj z pociągu, to było zimno, wiesz?
Wiedziałem, że ty nie jedziesz z Warszawy.
No ale ja tego wcale nie ukrywałem przecież.
Dobra. Zdrowie twoje. No i wasze.
Tomek pije alkohol. No nie uwierzę. Nie uwierzę. Żebyś ty się nie wkręcił teraz, wiesz, kolejne uzależnienie.
Nie.
Papierosy masz. Zobacz, jak zaparkował.
Fuh.
Zobacz, jak go tutaj urządzili go, zobacz.
Dzwoni babcia do lekarza.
O, i tu mamy śnieg.
Co?
Widziałeś, jaką blokadę założyli? Zobacz. Zaparkował za blisko przejścia. Mądra głowa.
Ale to on mógł sobie sam założyć, czy nie?
Chyba tak, bo tak to by mu nakleili taką naklejkę na szybach.
Tak. Oni sami sobie zakładają takie blokady.
Żeby nikt nie ukradł. No, możliwe.
Dokładnie. <clears throat>
Możliwe. Ty, to nie wygląda jak Berlin, to wygląda jak Praga tutaj. W Warszawie. To Berlin jest na pewno, nic się nie zmienił.
Jacek, kiedy my się wybieramy do tego Hamburga?
A proszę cię bardzo.
Wózek mamy.
Po co nam wózek?
<clears throat> Ty, przydałby mi się ten wózek.
Ty wiesz, że w Hamburgu to jest bardzo dużo.
Ja bym tutaj z 30 skrzynek na niego załadował.
Dużo fantów jest w Hamburgu.
Ja na niego z 30 skrzynek załadował.
Jakbym miał, słuchaj, żyć z fantów, to bym wybrał albo Berlin, albo Hamburg. Wiesz?
Jak się ciepło zrobi, to pojedziemy.
Ja będę w każdym razie u ciebie na początku lutego, jeśli ci pasuje.
Mhm. A i co jeszcze chciałem ci powiedzieć, od czasu do czasu piję tą setkę, bo cieplej mi się robi.
No dobra, no.
Wiesz?
Mnie nie namówisz, chociaż mi jest zimno w tej chwili.
Nie wiem czemu, ale metadon po 30 minutach zaczyna działać, nie?
No.
Zawsze czułem wejście. Bo ciepło mi się robiło, a teraz już nie. Cały czas mi zimno.
Tomek, posłuchaj, to nie ma żadnego znaczenia, masz wytrwać i tyle.
Ja muszę wytrwać, a nie masz wytrwać.
To nie ma co tam sobie tłumaczyć, że będzie tak, czy będzie inaczej.
Przestań. Jacek, ja sobie powiedziałem...
O, zobacz, nasz balon, którym mieliśmy lecieć, widzisz?
No. Ja sobie powiedziałem, że po***ę się jak nie wytrwam, nie? Uwierz mi.
Może aż tak to nie rób, ale...
Słuchaj, muszę znaleźć sobie coś, jakieś zajęcie.
Widzisz, nie mam papieru, tak bym sobie poszedł do szkoły.
O, a może byśmy wjechali tutaj do tej kawiarni? Nie miałbyś ochoty? Ja już tu byłem z Hahmentem, wiesz?
Ja miałem tam iść, ale nie poszłem.
Fuj, fu!
Nie poszłem.
Dmuchasz mi prosto w nos.
Wiesz, nie poszłem.
Byłeś tam kiedyś, czy nie? Na tej wieży telewizyjnej?
Nie byłem na samej górze, byłem w środku, ale jak miałem godzinę czasu czekać, żeby wjechać, to wolałem nie czekać. 100 euro chyba kosztuje ten.
Nie, aż tyle to nie, ale to nie jest tanie, to masz rację.
Za dwóch żeśmy mieli zapłacić chyba stówę, nie wiem.
A to możliwe.
Z Agnieszką byłem.
Chyba mi się wydaje, że 40 euro, wiesz?
Z Agnieszką byłem.
No, o, ja już poznaję to miejsce. Ty żeś tutaj kiedyś...
No tutaj byłem teraz w Nowy Rok.
To tutaj właśnie.
<laughs> No tu.
No to nie tak daleko w sumie.
No nie.
O. I tutaj żeś urzędował przez długi czas chyba, nie? Tak mi się wydaje.
Muszę sobie, Jacek, jakieś zajęcie znaleźć.
Zobacz.
Dlatego, że zimno jest.
Ten się zabezpieczył, żeby mu roweru nie ukradli. Odkręcił koła, zabrał do domu, widzisz.
<laughs> Drugi.
Przyjdzie z kołami, przykręci, pojedzie.
A ja też mam rower.
Ty już mi to mówiłeś 10 razy.
No mam rower. Stoi koło chałupy.
Ale nie... Tak?
Oczywiście.
Koło chałupy.
No.
A kluczyk masz do niego chociaż?
Po co? Zamknięty, zabezpieczony stoi.
Koła napompowane?
Nie, właśnie nie.
A no widzisz.
Muszę kupić pompkę.
Ty wytłumacz mi to, dlaczego te koła są podkręcane?
Tu! Tu, bo S-Bahn jedzie.
Wiem, no. Dobra, chciałem zobaczyć tamten rower. Dlaczego te...
Dlaczego są koła zabezpieczone?
No.
Bo nie stać ich na lawetę. <laughs> Orlungów na lawetę nie stać.
Mi się wydaje, że te koła są po prostu ukradzione.
<laughs>
Ty nawet nieźle chodzisz po tych schodach, powiem ci.
Jacek, ja już biegam.
Pamiętam kiedyś to coś się opierał o...
Zaraz jak ci z półobrotki wystrzelę, to zobaczysz.
Kiedyś to się opierałeś o poręcz, ledwo żeś szedł. Pamiętasz?
<laughs> No.
A teraz to mu śmiga.
Ja nie pamiętam takich czasów, żeby to było.
To może zamiast seteczki to się przebiegnij 2-3 razy góra-dół po tych schodach. To się rozgrzejesz. I będzie jeszcze dla zdrowia.
No i jeszcze papierosy może rzucę, co?
Za 2 minuty? Nie, za 5 minut.
Najlepiej wszystko rzucę. Seks też?
A bilet za 49 euro masz?
Nie mam, ale chyba se kupię teraz.
A ja mam. A ja mam.
Ja bym se kupił, ale wiesz co, zastanawiałem się nad tym, Jacek, teraz.
No. Ty wiesz, jak ja się wyspałem dzisiaj w pociągu?
A nie daj Boże, nie daj Boże, Jacek, jakaś awaria będzie i nie dojadę.
Z powrotem?
No, na czas po metadon.
Nie, no to są inne pociągi. To tak teraz nie działa.
Nie będzie tłumaczenia.
Będę dzwonił.
Tomek, wiesz co? Jak zobaczyłem tę nazwę Julius Leber Brücke. Brücke to jest most, a Julius to jest Juliusz. A Leber, wiesz co jest Leber?
A nie wiem.
Bo mi się skojarzyło z Leber.
Nie. Ho, windą pojedziemy. Na drugą stronę musimy przyjść, S-Bahn jedzie.
Leberwurst.
Nie pojedziemy.
Słuchaj mnie, Leberwurst, ja odkrycie zrobiłem. Leberwurst to jest wątrobianka.
Nie zdążymy na S-Bahn.
I sprawdziłem. Leber to jest wątroba, rozumiesz? Czyli to jest most wątroby Juliusza. Julius Leberbrücke. Czyli rozumiesz,
A Mockenbrücke to co to jest?
Moken to jest chyba mak.
Mockenbrücke?
No nie mak?
Nie.
Nie makowy most?
<laughs> To jest Małpi Most. <laughs>
A, Moken. Ale ty, oni mają, rozumiesz, most wątroby Juliusza. To dopiero był gość, musiał dawać w szyję. Że mu aż most wybudowali, rozumiesz? <laughs> Taką miał wątrobę.
O, 16 lat nie piłem.
<laughs> I nie pij, po co ci to?
A.
A to jest akurat nieprawda, Tomek.
Dokładnie powiem ci, Jacek,
A to jest nieprawda, że 16 lat nie piłeś.
jakieś 10 lat nie piję.
O, to jest nieprawda. Ja widziałem filmiki na innym kanale z tobą. Tam żeś pił. Było?
Ale to było jak, ile, z 2 dni?
No.
Mi chodzi o tak picie, wiesz.
Ale to nie mów, że 16 lat czy 10 lat, no. Może dwa najwyżej.
Ja mówię o piciu takim co dnia, żeby pić.
A często sięgasz po alkohol teraz?
Nie, nie ciągnie mnie w ogóle.
No? No to po co ci to?
Ja sobie od czasu do czasu wezmę, wypiję, żeby mi cieplej się zrobiło i żebym miał humor lepszy.
No, rozumiem.
Bo jak ja setkę wypiję, to mi się lepiej robi i lepiej się czuję.
No.
Taki jestem bardziej, jak ci to powiedzieć, otwarty, taki, no rozchmurzony taki jestem, wesoły trochę.
Rozumiem.
W środku mi wszystko gra i tańczy.
Chyba ci się wątroba twoja <laughs> odezwała, tak mi się wydawało.
No nie, no 6 bułek zjadłem, no nie ma prawa.
A propos mostu wątrobianego.
Ale zaraz zajedziemy z powrotem do studia, to jeszcze z 3 opiece.
Zobacz, most wątrobiany, no nie mogę uwierzyć. No, aż musiałem sprawdzić, słuchaj. A Leber to jest po niemiecku wątroba.
No, przez Jacka 15 minut będę na S-Bahn czekał. No bo Jacek Leber wymyślił sobie, Julius Leber.
15 minut, nie 5. No Juliusza wątroby most.
Jakby nie mógł po drugiej stronie S-Bahna.
O, to jest ten most. To jest ten most. O, zobaczcie, jak wygląda most wątrobiany. Proszę bardzo.
<laughs> Wątrobianka?
No patrz, Julius Leber Brücke. Nie chcę być inaczej. Popatrz, Leber. Widać?
Zastanawiałem się, po co ten trzeci tor jest, a ja przecież kładł tory, nie? W Koszalinie jak mieszkałem.
Ty kładłeś tory w Koszalinie?
O, Jacek, wąskotorówki. O, panie, jak ja się narobiłem. 6 godzin dziennie robiliśmy, bo szef więcej nie kazał. 6 godzin ja porobiłem, Jacek, ja nie mogłem chodzić.
Kręgosłupy bolały?
Stary, non stop tak jesteś, tak, nie?
No. A powiedz mi, to ja myślałem, że to się dźwigiem kładzie taką szynę.
Gdzie? Takie te mieliśmy, takie skrzypce i tak.
Rękami? Aha.
Chyba szczypce chciałeś powiedzieć.
Z przodu toru był skrzypek, po środku i na końcu.
Szczypek chyba.
I tak, po jednej stronie jeden, po drugiej drugi. I w sześciu jeden tor żeśmy nieśli.
Było trzech i w sześciu, żeście nieśli, tak?
No tak.
Powiedziałeś, było trzech, a...
W sześciu jeden z tej strony, drugi z tej.
No rozumiem.
Na trzy skrzypki, sześć torów.
Szczypki. Szczypce to były, a nie skrzypce.
Nie wiem, to jakieś takie te były, no.
No to szczypce.
Kładłem, robiłem, no. 6 godzin dziennie tylko robiliśmy.
No rozumiem. Ta szyna to ciężka, nie?
No.
A podkłady kto układał?
Też układaliśmy.
Też, tak?
No to drewniane, jeszcze żeśmy młotami wbijali te szpile te, bo tutaj to są wkręcane, nie?
No wkręcane.
A my żeśmy wbijali.
Ale tu są betonowe, a nie drewniane. No. Ale to ciekawe, że to...
Gwoździe takie były te, nie?
Zobacz, taki ciężar stoi na takiej szynie i że ta szyna tam nie pęknie, albo że się nie przewróci. Na przykład na zakręcie, albo jak szybko wjeżdża pociąg, że ona się nie...
No ona się nie wywróci, dlatego że te boki zabezpiecza te.
Ty, bo ci rękę urwie, już jedzie pociąg chyba.
Te zabezpieczają, nie? Te boki.
No widzę, no ale to i tak, wiesz, przy dużej prędkości, wiesz jaka to masa potem jedzie?
To trzyma, to tak jak obejma.
Ja wiem, ale wiesz jaka to masa potem jedzie? Ja się tak zastanawiałem, że ta szyna nie pęka pod tym ciężarem. Przecież to jest tylko stal. A stal jest, wiesz...
Ale to jest grube, Jacek. A druga rzecz jest tego typu, że jakby były może te, jak to się nazywa?
Mam takiego...
Zapomniałem, podkłady, jakby my żeśmy kładli drewniane.
Podkłady, no.
Jakby były co dalej, to może by szybciej pękała.
A możliwe.
Ale zobacz, co 50 centymetrów jest odstęp tylko.
Masz rację. Jeszcze mam takiego kumpla, który zajmuje się, ma firmę w ogóle i zajmuje się nieniszczącymi badaniami stali. I mówił mi, że nauczył się jednej rzeczy przez swoje życie zawodowe, mianowicie, że stali nie można ufać.
A powiedz mi, ile lat trzeba, żeby taka szyna zazdrwiała całkowicie?
Nie wiem, no z 5. Nie no, z 10.
Więcej.
No całkowicie, no ona nie...
No żeby normalnie dziury aż się porobiły.
A no to dziury, no to pewnie z 50, no.
Jak nie lepiej, no Jacek.
No. To szyna tak szybko się nie dziurawieje. Wątroba szybciej.
120 zł jedna na złomie. <laughs> No.
Szyna? A skąd wiesz? Opylałeś.
<laughs> No.
<laughs> Opylałeś szyny.
Co?
120 zł.
<laughs>
Każdy sobie może kupić.
No.
Jakby ktoś chciał, to u Tomka można szynę kupić. Ale berlińska to chyba droższa, nie?
No, no jak?
Taka niemiecka szyna to musi swoje kosztować.
120 zł za sztukę dawałem.
Ale serio?
Dawałem.
Ale to nie było chyba legalne, nie?
No tak, rano o 10 jedną szynę niosłem i miałem na cały dzień na to, co potrzebowałem w Słubicach.
A co potrzebowałeś w Słubicach?
No w Słubicach żem kupował też materiał waliłem, nie? Tylko nie byłem uzależniony.
A, rozumiem. <laughs> O, chyba nasz pociąg jedzie, nie?
Do nosa brałem.
To jest S-Bahn chyba. S-Bahn, czy to jest U-Bahn?
Wiesz, ile książki mam napisanej? O Jezu.
Książkę piszesz ciągle? No dobrze.
No dzisiaj jak pojedziesz i się rozstaniemy dzisiaj, to dam ci ją sobie przeczytasz.
Ty, kapie ci, ten metadon tak ci wszedł, że ci z nosa kapie.
<laughs> Słuchaj, tak... <laughs>
Wsiadamy?
No, twoją butelkę z Tobena wziąłem do plecaka, a puszkę do śmietnika wyrzuciłem swoją.
<laughs> Swoją.
<laughs>
No. Takie to interesy Tomek robi. O,
No tak, Tomek dzisiaj pół kieszeni pieniędzy, to widzi.
most wątróbkowy nad nami, proszę bardzo.
No w końcu mi się humor zrobił, no.
<laughs> Jak to nie...
A bałem się, że będzie lipa.
Niewiele potrzeba. A ile taka buteleczka kosztuje?
Czego?
No tego, co tam miałeś, tego płynu białego.
2 euro.
2 euro?
No.
A to było 100?
Setka.
A, rozumiem.
No, na 3 razy wypiłem. Jeszcze jeden bym teraz poprawił, to już bym był pijany. Bo już się czuję taki, wiesz, delikatnie, ale taki, wiesz, pod humorem.
Ale to już nie poprawia, nie poprawia.
Nie, no co ty, niepoważny jesteś? Nie mogę. Kalesonki trzeba kupić. <laughs> Zima idzie. <laughs> Teraz ja muszę sobie kupić.
A tak byś przepił kalesonki. O, ja bardzo proszę, mam kalesonki.
<laughs> No to ty skarpet nie masz?
Zakładałem w pociągu, słuchaj. Mam, tylko że one tam głębiej są.
<laughs>
Posłuchaj, zakładałem w pociągu, bo do pociągu zdjąłem kalesonki i bluzę termiczną, ale jak dojeżdżałem, to już założyłem.
No.
Ty wiesz, jak ten pociąg szybko jedzie? Ja jechałem 10 godzin, ale ja przejechałem przez Stuttgart z Monachium, ale dookoła przez Stuttgart i Frankfurt.
A skąd ty jechałeś? Ile godzin jechałeś z Monachium?
10 godzin, tłumaczę ci.
A wyjechałeś o której?
22, bez 5 minut.
No i 7 rano byłeś.
No. To ile to jest? No 10 godzin.
To jak ja bym o 9 rano, o 10 rano wyjechał,
Nie o 7, o 7:50 byłem.
jak ja bym o 10 rano wyjechał, to gdzieś 8 wieczór bym był.
Posłuchaj, kupujesz bilet za 49 euro,
No mówię, 10 rano bym wyjechał, 8 wieczorem bym był.
wsiadasz w nocny pociąg, masz, żeby się wyspać.
Ale po co w nocny? Pojechałbym za dnia, a wracał w nocy. W jedną stronę bym pojechał za dnia, a wracałbym w nocy.
No. Tak, tak.
Jak już. I by ciepło mi było 24 godziny.
Byłyby występy wyjazdowe Tomka.
Ale wiesz, nie daj Boże, jakbyś coś, jakaś awaria była, coś i co?
Ale to są pociągi, jeden za drugim jedzie.
Jacek.
Ale jak na przykład masz niedzielę, tak jak teraz, masz metadon w plecaku.
Ale to jest, no tak jak teraz, tak jak teraz to mam wybite. Bo mam to, co potrzebuję i mam to gdzieś.
No. I by ci głupoty po głowie nie chodziły.
No tak. Ale to tylko mogę na weekend takie coś zrobić.
No ale to spróbuj, chociaż teraz to zrób.
No to już zaraz zrobimy, jedziemy. Dawaj.
W następnym tygodniu chyba pojadę.
Albo
Wezmę sobie, zostawię z 200.
jak ja przyjadę do ciebie w lutym, wiesz?
Ja sam pojadę.
No to jedź, bo naprawdę to jest...
Kupię sobie ten, zostawię sobie z 200 euro. Bilet sobie kupię dzisiaj.
W ogóle możemy zobaczyć w maszynie, czy się w maszynie dokupi za 49 euro bilet na wszystkie środki, wiesz.
A jak nie, to sobie kupię dzisiaj bilet na sobotę, następną.
Zobacz, na cały miesiąc kosztuje 49 euro.
I patrz, ale poczekaj, i patrz. 10 rano bym wyjechał w sobotę. Bym pojechał.
O, pan na gitarze gra w metrze, widziałeś?
I w niedzielę 7 rano jestem z powrotem.
Zobacz. Pan na gitarze gra w metrze.
No. Pieniądze zarabia. O, a tu następny.
Następny.
<laughs>
<laughs> Wesoła kompania. Ale posłuchaj mnie.
No.
Za 49 euro kosztuje bilet miesięczny na wszystko.
No.
Z wyjątkiem międzynarodowych kolei. A dzienny bilet na metro w Berlinie kosztuje 10 euro.
No.
A tam masz 49 euro na cały miesiąc na wszystko.
Mhm. No.
W każdym mieście w Niemczech, rozumiesz?
No.
To się w ogóle nazywa Deutsche Ticket, czyli niemiecki ticket.
Aha.
Niemiecki bilet. I masz ciepłą miejscówkę na noc. A możesz się wyspać normalnie, wiesz.
Powiem ci coś takiego, tak jak dzisiaj na weekend bym mógł to zrobić, ale w normalne dni bym się bał. A znowu jadąc w normalny dzień i mając w głowie to, wiesz o co chodzi? To jest nie jazda. To ani spać nie możesz, ani nic.
Panu gitara nie starcza, sobie dogwizduje jeszcze.
Ale to była dobra sprawa, bo zobacz, bym sobie takie jakieś jedzonko bym sobie kupił.
No.
Ja sobie muszę kupić tą dzisiaj. Kuchenkę.
Kuchenkę.
Tak, muszę sobie kupić.
Taką na gaz.
Tak. I torbę taką na kółkach z wózek. Będę woził ze sobą.
Kuchenkę już miałeś.
Jacek, wszystko poszło, jak ćpałem. A teraz tego nie biorę i teraz będę wszystko miał.
A tak powiedz szczerze, ta kuchenka to ci została ukradziona, czy żeś ją spieniężył?
Ukradzione zostały. Kuchenki zostały ukradzione.
Bo tego to byś chyba nie spieniężył w ogóle, bo to...
No to ci mówię, kuchenki zostały ukradzione. Telefony zostały spieniężone. No, trudno się mówi.
A łóżko?
Dziadostwo, łóżko też skradzione.
Aha.
Tylko wyłącznie telefony były spieniężane, a wszystko zostało skradzione. Uwierz mi po
Ale widziałem, że nie masz już tego telefonu z wyświetlaczem.
tego co teraz ten?
No.
Nie mam, bo rozbiłem. Bo gadałem z Marzeną, pokłóciłem się z nią. Z tą przyjaciółką, co mi pomaga. Co pieniądze mi dała to. Pokłóciłem się z nią. Przez tego pila, co koszulki moje wącha. No Jacek, jak on wydzwania do niej, gdzie nie zna kobiety i mówi takie rzeczy, to by się za głowę złapał.
Przez niego się pokłóci.
Żeby ona oglądała internet, co o niej gadają, co ten. Rozumiesz?
Mhm.
Że to przeze mnie.
To on nie odpuszcza.
No nie odpuszcza.
Może podjedziemy mu koszulkę tam położymy. Taką, wiesz, zajechaną.
Ale powiem ci taką szczerą prawdę. Już jedna osoba się zainteresowała tym, pytała się mnie, czy coś zrobić z tym morzem.
Nie, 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 nie odgrażajmy się, bo to nie jest dobre.
Nie, ja mam to gdzieś, tak ci powiem.
Niech mu się jak najlepiej wiedzie.
Ja mam to gdzieś, wiesz? Mocniej go to zaboli. Jak ja się nie będę odzywał wcale. Rozumiesz mnie?
Możliwe, możliwe. A widziałeś się z nim w ogóle od tamtego czasu?
No tak, był dwa razy chyba, czy trzy. Przyniósł mi rzeczy te, co zostawiłem, co niepotrzebne mi były.
On ci te rzeczy przywiózł?
No i mówi do mnie, masz te rzeczy, bo Jacek powie, że ci ukradłem. <laughs> Ja mówię do niego, lepiej pieniądze byś oddał resztę, a nie rzeczy przywozić, które są niepotrzebne. Wysiadamy.
Rozumiem. Tomek, ty mnie tak wozisz po tym Berlinie, a ja rozpoznaję po tych zdjęciach, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na Steglitz. Tomku,
Jacku, zapraszam cię teraz na kawę. Jesteśmy. A was pozdrawiam serdecznie i też zapraszam do Berlina na kawę. Trzymajcie się. <clears throat>